Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, mamy statystykę przed nami, tak więc już powyliczane wszystko to, co było w strefie mundialowej, wszystko wrzucamy do jednego wora z seriami dziennymi, dodajemy oczywiście to do statystycznego ekranu, do tego rozliczamy ligę angielską wczorajszą, no i również tutaj doliczamy do rubryczki z ligą angielską. Tak więc lecimy ze statystyką, jak to wszystko wyglądało. Oczywiście będę pokazywał screeny z każdego dnia, w którym było coś zagrywane i sporo, jak widać, minusów. Kursy powyżej 2.0 tutaj 10 do przodu, za to remisy nam wpadły niestety na czerwono. Kupon królewski również, kolejna bombka w plecy. Ogólnie bombki nam nie poszły, remisy również na minusie, za to kupon królewski został trafiony, 1300 zarobiliśmy na czysto, tak więc zniwelowało nam te wcześniejsze straty. Tutaj mamy w środę bombkę w plecy, kursy również i remisy, tak więc całość dnia nam poszła do śmietnika w czwartek z bombeczkami cienko. Jeśli chodzi o kursy powyżej 2.0 również minus 70, za to wyciągnęliśmy z remisików. No i kupon królewski znowu trafiony, tutaj 1255 na czysto. Tak więc już ładnie poniwelowane straty. Do tego bombka nam doszła znowu czerwona. Teraz kursy powyżej 2.0 były na plusie 30. No i na równo wyszły nam remisiki na 0. Kupon królewski niestety padł. Bombeczka w sobotę. Również kursy były do przodu 245, a remisy w plecy. Kupon znów trafiliśmy i tutaj 1425 na czysto wyjęliśmy, tak więc dość spory przelicznik i myślę, że nam to nieźle wyprowadziło całą tą serię. Jeśli chodzi o bombki, no to tak jak mówię, cienko to było widać, tutaj na 0, jeśli chodzi o kursiki powyżej 2.0, no i remisy wyszły nam na plusie aż 340, za to tutaj królewskiego kuponu nie trafiliśmy. Bombka w plecy, jedno odwołane zdarzenie w Chinach, czyli minusowo, kursy powyżej 2.0, 45 do przodu z remisów, no i kupon znów trafiony, 1645, czyli 1145 było zysku czystego z tego kuponu. Potem był filmik już na playoffy, gdzie były dwa kupony i oba trafione, 1971 wyjęte i 946, tak więc na czysto zarobek również był dość spory. Bombeczkę we wtorek trafiliśmy, tutaj była taka mieszana seria z koszykówką i z hokejem, 200 z tego wyjęliśmy na czysto. Kursy powyżej 2.0 również nam dały zysk 10, a 10 na minusie znowu remisy. Kuponu królewskiego nie trafiliśmy, bombka jak zwykle ostatnio na czerwono. Kursy powyżej 2.0 delikatny plus, no i remisy również. Niestety kupon nam odpadł.
Kursy czwartkowe powyżej 2,0 nam weszły na 225 do przodu i remisy na 15. Kuponu niestety nie udało nam się trafić. W piątek bombeczka na minusie, kursy na minusie, ale za to remisy do przodu aż 340. Kupon w plecy. W Boże Narodzenie bombeczka również nam nie zrobiła niespodzianki. Kursy powyżej 2,0 weszły nam na plusie delikatnym, no i remisy również delikatny plusik. Kupon królewski padł. W niedzielne święta minusowo 50, jeśli chodzi o bombki. Na 0 wyszliśmy z kursów powyżej 2,0 i na minusie z remisów. No i również kupon nam padł. W poniedziałek bombeczka niezaliczona, 20 na plusie z kursów powyżej 2,0. Remisy w plecy, ale za to kupon trafiony z dość dużym przebiciem, bo tutaj wyszło 1725 na czysto, z tego co mi się wydaje. No i mamy jeszcze do rozliczenia Premier League, które było 2 dni temu zagrane u nas na kanale. Jeśli chodzi o tablicowe zmagania, Premier League 155 do przodu, trafione nie po faworycie Fulham za 3,85 i Wolverhampton za 3,15, no i po faworycie Arsenal za 1,55. W Championship dość duży zarobek, 740 na czysto, trafiony Sunderland, West Bromwich, Middlesbrough, remis Rotherham ze Stoke, również remis Cardiff z Queen's Park Rangers, do tego Sheffield United i Luton Town. Z kuponów jeden trafiony, drugim szkoda tego Hull City, no bo pozostałe pozycje oczywiście nam weszły. Tak czy inaczej zarobek dość spory. Liga angielska zarobiła nam na czysto 1600 i to dopisujemy do statystyk, a seria dzienna całościowo 1552 na plusie. Tak więc wszystko to, co w tym filmiku podliczyliśmy, to 3152 do przodu. No i takie wartości do poszczególnych kafelków dodajemy na ekran statystyczny. Pamiętajcie, że jeszcze w dniu dzisiejszym, późnym wieczorem wleci film z serii tak zwanej weekendowej z top ligami. Będzie Ligue 1 francuskie, Premier League z Anglii i La Liga hiszpańska. Zdarzenia od jutra do poniedziałku. Tutaj jest błąd, bo nie od czwartku, tylko od środy. Tak więc zajmiemy się typowankiem właśnie tych wszystkich zmagań ligowych. Ja zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich. Jak jeszcze chcecie wlecieć przed tym weekendem, to zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. Pamiętajcie, że mam dobre przeczucia, jeśli chodzi o grupę Ultimate, tam gdzie jest miksik dyscyplin. No i myślę, że noworoczny weekend przyniesie nam dość spory zysk, tak jak to było od samego początku tej grupy. Każdy z weekendów na plusie, dość dużym, koło 2,5 tysiąca za każdym razem. Tak to wychodzi statystycznie, a Wy możecie jeszcze wspierać kanał. Dla wspierających są dodatkowe filmy z kuponikami. Taki filmik powinien wlecieć również dzisiaj w nocy. Kolejny dla wspierających. A żeby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. No i nowa statystyka serii filmowych na chwilę obecną, już zaktualizowana. Weszliśmy w serię dzienną na plus, już na zielono. Weszliśmy również w lidze angielskiej na zielono, tak więc Fajnie, cieszę się, mamy już 17 842 wypracowanego zysku w tym sezonie. No ale pamiętajcie, że mamy cel, jaki sobie założyliśmy, że do końca sezonów piłkarskich wypracujemy zysk około 100 tysięcy w tym sezonie. Tak więc do celu będziemy dążyć, trzeba przyspieszyć troszeczkę, trzeba większe zyski wyrabiać. Tak więc zapraszam wszystkich do śledzenia postępów, jakie będą w najbliższym czasie. Dziękuję bardzo Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.